Siemanko, z tej strony Suchy24 Games i w dzisiejszym odcinku gramy sobie w nową grę na tym oto kanale, czyli Blackhawk Rescue Mission 5. I teraz sobie ustawimy loadout. Teraz idziemy na custom game. Dobra, jesteśmy już, że w sensie ten... O, chwila, chwila, zapomniałem o najważniejszym. Musimy wziąć plecak. Ten jest za darmo, więc sobie go weźmiemy. Bo wiecie, po prostu więcej magazynków się zmieści, tak? Tutaj można budować różne rzeczy, ale za to jak ten, że w sensie nikt się nie obrazi. Weźmiemy sobie jeszcze to i teraz medicale. Jeśli robię coś źle, to mi po prostu powiedzcie, bo no nie jestem za dobry w tą grę. W sensie na swoim drugim koncie mam tam 30 poziom, ale to i tak jestem słaby. Na tym drugim koncie, że w sensie robię już samemu misję, że solo. Dlatego już... O, teraz możemy... Dobra, już wiem. To po prostu dla fazy, że w sensie, że ten kolor auta. Dobra, i lecimy od razu na misję taką jedną, którą jestem absolutnie pewien, że zrobię sam, może na dwa razy, może na parę razy, ale na pewno zrobię sam. No, chyba tam powiedziałem gdzieś. Dobra. Lecimy. A chwila. O, dobra, ty to świetnie przybliża. No to okej.
O, cholera. Jak się kiepsko z tego strzela. Dobra. Dobra, nie za ścianą. Zapomniałam, jak kiepsko się strzela z tej pierwszej broni. A szczerze myślałem, że będzie ten lepszy. Czekaj, ona ma na hita w głowie, czy... Tak, dobra, ma na hita w głowie, to chociaż to mnie ratuje. Co jest? No co jest? To jak mi laguje. Że w sensie, że nie grafikę, tylko nie grę, ogólnie tylko to. Nie? To mi tak laguje. Ale dobra, kontynuując. To musimy na początku tą część tutaj na dworze oczyścić, a jeśli jest tu czysto... Daję. Tutaj... Mówiłem, że to ziomek będzie, że w sensie chciałem powiedzieć może tak. Że coś, co jest? Dobra, a no tak! No widzicie, jakie ja mam lagi? Tam jest domek, uwierzcie mi, na słowo. I tutaj jest ziomek klasycznie. Którego... Jak tam nikogo już nie ma, to przechodzimy do innego domku. O chłopie. No kto do mnie tak strzela? <clears throat> Mam drugi poziom. Tutaj nie powinno nikogo być. A, no tak. Szybko. Co ja mam na ślepo strzelać? O! Jaki spamer. Cholipa.
No nie wiem, czemu ja powiedziałem, że na pewno to zrobię, skoro na pewno tego nie zrobię sam. Że w sensie. Dobra, zaczynam się odpalać zdecydowanie. Co jest? On tak się... On tak wyglądał, jakby się przesuwał, nie? Kolego, chcesz znowu? No lipa, no czemu tu mi się aż tak nie ładuje, no? <clears throat> Zaraz do nich dojdą. Dobra, idzie na ten. No co jest? No, nie wiem, czy... Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że go strzeliłem w głowę. Wydaje mi się, po co ja to trzymam w ogóle, skoro jestem sam na serwerze. I nawet do połowy nie doszedłem, no. Przepraszam, widzowie, że was okłamałem, tak? Bo ja tego na pewno na 3 razy nie zrobię, ale w każdym razie no, to chyba będzie podzielone na części. Ja zgaduję, że ta część, tych części, że w sensie, że teraz będę musiał kończyć, nagrywać i ogólnie grać. Więc to był taki W sumie przedsmak dopiero co planuję zrobić, tak? Bo naprawdę. No co dzisiaj zrobiliśmy? Zarobiliśmy trochę kaski ze 150 do 785, co akurat nie jest takie mega mega, bo za tą całą misję, że w sensie misję, no za ten cały rajd się dostaje z 2000 minimum. Dobra. To tyle na to na odcinek, widzowie. Jeśli w ogóle ktoś to <laughs> ogląda. Ale no, to pa. Że w sensie do zobaczenia w następnym odcinku z tej serii. Pamiętaj, że subik, like i te podobne są darmowe, no oprócz tego, że musisz się zalogować, no tak. Ale no. Więc to naprawdę bardzo wspomoże mój mały content. Więc naprawdę, jeśli to zrobiłeś, to bardzo ci dziękuję. Oczywiście nie musisz tego robić, ale wiesz, ja mam zamiar pokazywać swoich subskrybentów, więc no. Do zobaczenia. To są moi ostatni subskrybenci. Mam nadzieję, że dalej będą oglądali moje filmiki. Dzięki. Nara.